Pamiętam, z Igorem Kwiatkowskim rozmawiałem, e, Mariolką. Byłem na jego występie stand-upowym. Bardzo dobry stand-up, taki, o który ciężko jakby się, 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 się urazić. Bez, bez przekleństw jakby, ale nie mówię, że to źle. To naprawdę było zabawne, to naprawdę było dobre. I też może jakiś koleś, wiesz, do niego pisał z pretensjami, jak mi opowiadał i też, kurde, no, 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 no taki, wiesz, gdzie on opowiada, że tam, nie wiem, nie umie, nie umie po angielsku dobrze mówi, że tam z żoną sobie, wiesz, dokuczają, że coś tam jakby wyjazd z dzieciakami. No takie, no niesamowite, że Polak po prostu no, znajdzie wszędzie okazję, żeby się zabrać, nie?
No a ty odbierasz, masz jakieś takie wiadomości, od y, kiedy wrzucasz nowy materiał?
No pełno komentarzy, może, może na materiał dawno nie wrzucałem, ale tak, że to w ogóle nie na miejscu, że skandal, wiesz, no, że tak nie można, że z pewnych rzeczy się nie żartuje, nie? Nie odpisuję, nie, nie, ty nie żartujesz z pewnych rzeczy. Nie ma, nie ma czegoś takiego, że z pewnych rzeczy się nie żartuje, ty nie żartujesz z pewnych rzeczy i to jest, to jest twoja sprawa.
No dobra, a teraz... Okej, a teraz powiedz, a czy ktoś kiedyś podszedł do ciebie po występie i coś takiego powiedział ci prosto w oczy?
Nigdy. Że coś było za mocne i tak dalej, no.
Cały odcinek Pokoju Przesłuchań obejrzysz na YouTube i Spotify.